Różowy październik też zawitał do Łomży, do salonu Ani. Ania, gdzie się twój salon znajduje? Chciałam wam powiedzieć, że to jest najlepsza fryzjerka w Łomży. Ja już w ogóle słyszałam, jak była w kwiecie dojrzałości Ela.
Tak.
I ona ciebie tak tutaj wychwalała.
Nasza Ela Komorowska.
Tak, także Elunia, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Ale Aneczko, chciałabym, żebyś też powiedziała, co macie fajnego takiego przygotowanego też właśnie dla kobiet na ten różowy październik.
Mamy specjalną różową serię październikową dla kobiet, dla mężczyzn również. Na pewno Iza będziesz miała okazję skorzystać z tej różowej serii. Jest to seria do włosów kręconych, wygładzająca seria, linia kosmetyczna specjalnie stworzona właśnie na ten miesiąc październikowy.
Ale to fajnie, a będę mogła też tam na Arkadiuszku troszeczkę przetestować, bo to nie jest tylko dla kobiet przecież.
Oczywiście, jak najbardziej. Nie, nie tylko dla kobiet, dla włosów kobiecych na różowy październik, ale mężczyźni.
Ale dla kręconych, takich kudłatych, jak się Arkadiusz ostatnio zrobił, to może być.
Dzisiaj się dowiedziałam, że mężczyźni też powinni się badać i pierwszy raz dowiedziałam się, w jaki sposób.
Właśnie.
Także różowy październik jest nie tylko dla kobiet, ale dla każdego z nas.
Dla każdego. Dla mężczyzn też. Dobrze, Aniu, ale jak już jesteśmy tutaj przy tobie, to powiedz, gdzie możemy cię w Łomży znaleźć, bo ja jeszcze nie byłam w Łomży, ale ja się tam wybieram.
W Łomży
Więc gdzie można ciebie znaleźć i właśnie, czy tylko masz fryzjerstwo damskie, czy męskie też właśnie?
fryzjerstwo damskie, męskie. Jest też u nas dobór kosmetyków indywidualnie pod każdego rodzaju włosy. Dlatego tu dla Izy będzie specjalnie różowa seria akurat stworzona na różowy październik. W Łomży przy ulicy Alei Legionów 12, jest to samo centrum praktycznie Łomży. No i z Łomży wywodzi się nasza Ela, kwiat dojrzałości łomżyński.
Także pozdrawiam bardzo serdecznie i jak będziecie w Łomży, czy jak ktoś tam mieszka, a jeszcze nie był u Ani, to oczywiście odwiedzajcie.
Zapraszamy serdecznie.
I też można w internecie u Ciebie zamówić kosmetyki.
Tak, sklep fryzuryamelia.pl pod nazwą salonu.
Także to też tam będziemy wszystko oznaczać, żebyście wiedzieli. I też możecie do Ani napisać, ona Wam doradzi, nawet online do każdego rodzaju włosów.
Konsultacja jest jak najbardziej przed zakupem w cenie.
Tak. Super.
Super. Dobrze.